Nie wszyscy zawodowi kierowcy jeżdżą tak dużymi autami. Zobaczcie test mniejszego pojazdu dostawczego Fiata Ducato, spełniającego ważną rolę w dziedzinie pojazdów dystrybucyjnych.
Wszechstronny i niezmordowany Fiat Ducato jest idealnym pojazdem dla transportu. Czy przewozisz ludzi, czy też towar, czy też wreszcie pragniesz użyć samochodu w wolnym czasie, oferuje on wyjątkową zdolność adaptacji do indywidualnych potrzeb i pełną gamę opcji z napędem 4x4 włącznie. Dzięki elektronicznie sterowanemu systemowi bezpośredniego wtrysku paliwa pod wysokim ciśnieniem Common Rail, silniki Fiata Ducato zapewniają maksymalną wydajność połączoną z minimalnym poziomem zużycia paliwa i emisji spalin. Dostępne są trzy silniki o różnych mocach. Wszystkie spełniają normy Euro 3. Standardowo Ducato wyposażone jest w pięciobiegową skrzynię biegów, ale niektóre opcje mogą być wyposażone w automatyczną. System hamulcowy zaopatrzony jest w wentylowane tarcze hamulcowe z przodu oraz hamulce bębnowe lub tarczowe w zależności od mocy silnika z tyłu. Pojazd wyposażony jest w ABS, ASR oraz EBD, urządzenie elektroniczne rozdzielające siłę hamowania na przednie i tylne koła. Duża ładowność, bo od 1 do 1,5 tony, regularny kształt przestrzeni ładunkowej o objętości od 7,5 do 14 m3, obszerność drzwi bocznych oraz niski próg załadowczy sprawiają, że Ducato jest idealnym samochodem dostawczym. Ponadto szeroka gama rozstawów osi pozwala na dobranie pojazdu odpowiedniego dla jego przeznaczenia. Zawieszenie pojazdu to kolumny MacPherson z przodu, najlepsze rozwiązanie przy napędzie kół kierowanych oraz sztywna belka na pojedynczych resorach piórowych z tyłu. Nowy, zmodernizowany Fiat Ducato ma mocną karoserię, którą cechuje duża sztywność, kontrolowaną strefę zgniotu oraz nieodkształcającą się ramę zawierającą szoferkę. Całą karoserię obiega plastikowa listwa zabezpieczająca przed drobnymi uszkodzeniami pojazdu podczas parkowania w miejskiej ciasnocie. Manewrowaniu w trudnych warunkach sprzyja niewielki promień skrętu, jak na samochód o takich gabarytach. Możliwe jest również zamontowanie kamery w miejscu trzeciego światła stop, z której podgląd pozwala zobaczyć, co się dzieje z tyłu. Jednocześnie montowane są ultradźwiękowe czujniki parkowania, ostrzegające sygnałem dźwiękowym kierowcę o zbliżaniu się do przeszkody.
Nowy Fiat Ducato wyposażony został w reflektory wielopłaszczyznowe, które gwarantują lepsze parametry oświetlenia. Reflektory z możliwością regulacji zintegrowane są z osłoną chłodnicy w nowoczesnym stylu. Najwięcej zmian widać po wejściu do kabiny. Pojazd, który testowaliśmy, posiadał obok fotela kierowcy kanapę pasażerską dla dwóch osób. Siedzenia w stylu high-tech zostały wykonane z profilowanego monolitu piankowego i ukształtowane tak, aby zapewnić możliwie najlepsze oparcie, zwłaszcza na długich dystansach. Fotel kierowcy wyposażony jest w wielostopniową regulację wraz z regulacją lędźwiową oraz podłokietnik. A żeby kierującemu było jak najwygodniej, regulacji podlega również kolumna kierownicy. Zupełną nowością jest obecność trzypunktowych, bezwładnościowych pasów bezpieczeństwa przy wszystkich fotelach w kabinie. Podłoga kabiny jest zupełnie płaska, a dzięki temu, że dźwignię zmiany biegów umieszczono na desce rozdzielczej, można zupełnie swobodnie przechodzić z jednej strony na drugą. Nowoczesne wnętrze zostało zaprojektowane tak, aby wykorzystać każdy cal przestrzeni. Na przykład środkowe oparcie można zmienić w poręczną półeczkę z otworami na kubki i klamrą do papieru. Również środkową część pulpitu można przekształcić i przypiąć ważne dokumenty. Ergonomicznie zaprojektowana deska rozdzielcza, oprócz wszystkich niezbędnych do prawidłowej eksploatacji pojazdu wskaźników, może być opcyjnie wyposażona w ciekłokrystaliczny, wielofunkcyjny wyświetlacz. Podwójne, szerokokątne lusterka wsteczne eliminują tak zwane martwe pole, są przy tym podgrzewane i elektrycznie regulowane. Umiarkowana cena pojazdu, bogate wyposażenie standardowe, szeroki wachlarz opcji, komfortowe zawieszenie oraz trwałe i ekonomiczne silniki stawiają Fiata Ducato w czołówce pojazdów dostawczych produkowanych przez wiodących producentów.